Halo, dzień dobry, dzień dobry. Dajcie znać, czy słychać mnie dobrze. Słychać mnie dobrze? Dajcie znać, proszę. Słychać, dobra. No to co, standardowo poczekamy na więcej osób. Dajcie znać, gdzie jesteście, co teraz robicie. Słychać, super, dzięki bardzo. Co tam u Was? Dajcie znać. Bardzo dobrze słychać, no super, bardzo, bardzo dziękuję za info. Dajcie znać, co u Was, proszę. Ja standardowo łączę się z Wami na kawkę z Luksmannem oczywiście. Także mam nadzieję, że Wy też już właśnie wiecie, że jest ta godzinka i łączymy się na wspólnego live'a. Co my tutaj mamy? Pan Krzysztof jest w Szwajcarii, świetnie, w pracy. O, a tutaj pan HDS 2544 jest w pracy z polecenia Luksmana. No świetnie, bardzo się cieszę. Proszę napisać, jak tam, zadowolony pan jest, jak się pracuje. W sumie pytanie retoryczne, na pewno jest dobrze, ale proszę tutaj nam coś więcej napisać. Super, tutaj kolejny pan dojeżdża do pracy. No świetnie, no mamy poniedziałek jednak, tak dobrze mówię, poniedziałek, tak, poniedziałek dzisiaj. Czyli po weekendzie wracamy do normalności, tak, lecimy do pracy. Ja też, jak widzicie, w pracy jestem, ale jak to się mówi, wszyscy pracują w Luksmanie, tak? Super. O, tutaj pan nam mówi, że deszczyk pada, a pan w kabinie, czyli jakaś pauza, rozumiem, tak? Panie HDS, no ciekawe, jak pan ma na imię. Tak będę się zwracała tutaj, żeby pan wiedział, że mówię do pana. Czy w pracy na TikToku? No generalnie ja pracuję w Luksmanie, natomiast tutaj łączę się z wami z przyjemnością po prostu. Nawet nie traktuję tego jak pracę, tylko właśnie z przyjemnością.
Bo jednak jesteś takim dosyć inteligentnym.
Co tam jeszcze mi powiecie, chłopaki? I dziewczyny, bo też oczywiście dziewczyny również tutaj się pojawiają, także super.
No ogólnie to jest tak,
Zastanawia mnie, czy będą podrywać, bo jak nie, to będzie nudno. Ciekawe, kogo podrywać. Zastanawia mnie, czy będą podrywać, bo jak nie, to będzie nudno. Ciekawe, kogo podrywać. Nie wiem, o co chodzi. <laughs>
Tak, ale wiesz, właśnie robimy na podziemnym, nie?
Dobra, słuchajcie, no standardowo łączę się tutaj z Wami na live'a, żeby sobie chwilkę porozmawiać.
Dlatego, że
No i też poodpowiadać na Wasze pytania, bo właśnie nie wiem, czy tutaj już wcześniej w życiu jakby, przepraszam, wcześniej właśnie byliście tutaj na takim naszym live'ie, czy wiecie, jak to tutaj wygląda, ale generalnie teraz od poniedziałku do czwartku łączę się tutaj z Wami na takie live'y z kawką, gdzie będę odpowiadała na Wasze pytania.
ale zapisał tutaj na bogato to się i jak on pierdolą. Wygląda to bardziej średnio.
Nie mam tutaj nic, żadnych ofert przygotowanych, więc wszystko Wam z pamięci tutaj odpowiadam, coś sobie rozmawiamy, ja pytam, Wy odpowiadacie, więc mega super. Natomiast piątki to są takie standardowe dni, kiedy mówię Wam o ofertach pracy aktualnych na kolejny tydzień. Także serdecznie tutaj witam, jeżeli wcześniej nie byliście na takim live'ie, to super, że jesteście teraz. Generalnie chciałam się zapytać, bo tak wcześniej myślałam sobie, o czym mogę tutaj Wam powiedzieć. Generalnie dzisiaj właśnie przygotowywałam artykuł na naszą stronę luksmann.pl. Mam nadzieję, że byliście kiedyś, oglądaliście sobie, to tam również właśnie są artykuły na temat ogólnie no jakby pracy kierowcy, również jakichś takich wydarzeń z dróg w Niemczech na przykład, o prawie, które się zmienia, które dotyczy kierowców, więc jakbyście mieli chwilkę, to sobie tam zerknijcie, bo oprócz właśnie tego, że na naszej stronie luksmann.pl są nasze oferty pracy, to również, tak jak mówię, prężnie działamy, są jakieś nowinki, ciekawostki, więc serdecznie zapraszam. I dzisiaj właśnie pojawił się nowy artykuł, który właśnie pisałam na temat wypadku, który miał miejsce właśnie na jednej z dróg w Niemczech i tam akurat wypadek polegał na tym, że mieliśmy 74-letniego kierowcy, który no nie wiadomo w sumie z jakich przyczyn, ale wjechał w barierki, tam akurat trwały prace jakieś remontowe, budowlane, no i on akurat wtedy wjechał w te roboty drogowe. No i właśnie w wyniku tego zdarzenia mieliśmy, no wiadomo, zepsuty samochód, cały tam skasowany, różne z niego substancje zaczęły wyciekać, więc automatycznie też akurat było zatrzymany cały tam ruch, trzeba było robić objazdy, był duży korek i tak finalnie 200 tysięcy euro kary, to wszystko tak jakby strat, przepraszam, 200 tysięcy euro strat, tutaj to wszystko opiewa, no i też ten pan biedny tutaj akurat poniósł jakieś tam obrażenia, na szczęście nie były one jakieś mega, mega poważne, natomiast wiadomo, że no tutaj po takim wypadku no trafił do szpitala i był hospitalizowany. Natomiast właśnie dążę do tego, że sobie tak myślałam, Co mogło być przyczyną i co tak przychodzi na pierwszą myśl, że tak powiem, jak myślimy sobie, że mamy wypadek i kierowcę 70, no prawie 5-letniego. Więc pytanie do Was, co myślicie, czy jest jakaś bariera wiekowa, która gdzieś tam by, no wiadomo, pewien wiek jest i po prostu lepiej, żeby taka osoba gdzieś tam nie jeździła, czy że nie wiem, może stwarza jakieś bezpieczeństwo. Czy coś takiego według Was istnieje, czy tak naprawdę nie ma znaczenia? Pan Damianek mówi, że lewa karta. <laughs> O, pan Daro mówi, że nie ma. Czyli co, myślicie, że to po prostu jakieś takie indywidualne predyspozycje? Jak ktoś ma siłę, jest, że tak powiem, no rześki, gotowy do pracy, to może i nawet jak ma, no nie wiem, 80 lat, to wtedy okej, tak? Tutaj pan mówi, że 75 to już trochę za dużo. No właśnie ja się tak zastanawiałam, bo wiadomo, że to też nie ma czegoś takiego, że jakaś tam dyskryminacja wiekowa czy coś, bo absolutnie nie. Natomiast no często tak się zdarza, że nawet właśnie jak szukam gdzieś tam takich ciekawostek z niemieckich dróg, o czym mogę napisać na naszą stronę, no to rzeczywiście często zdarza się tak, że niestety, ale są właśnie wypadki, w którym uczestniczą osoby starsze. I też właśnie na Facebooku zrobiłam taką dyskusję na temat tego, co kierowcy właściwie myślą, czy rzeczywiście jakby może to być, takie wypadki mogą być również jakby tutaj bierzmy odpowiedzialność za innych, bo on się czuje, ale ciało odmawia posłuszeństwa. No właśnie to też troszkę tak jest, że może być tak, że będzie stwarzał niebezpieczeństwo przede wszystkim dla siebie, ale jednak też dla innych, tak jak w tym przypadku. No tak nie było tam napisane właśnie, jeżeli chodzi o informacje od służb, od policji, co było dokładną przyczyną tego wypadku. No i to w sumie takie zastanawiające, bo jednak nikt nie powie, że no, ktoś może był troszkę starszy i dlatego. Więc tak się zastanawiałam i pomyślałam, że akurat na tym live'ie zapytam, co myślicie, ale widzę, że w sumie się zgadzacie trochę ze mną. Natomiast wiadomo, to takie nasze rozmowy tutaj, nie wiemy jak było, więc ciężko tutaj się jakoś tak wypowiadać. Natomiast właśnie chciałabym Was też tutaj jakby zachęcić, żebyście sobie weszli na naszą stronę luksman.pl, bo tak jak mówię, tam fajne ciekawostki się pojawiają. No staram się, żeby to było jak najbardziej ciekawe dla Was, żebyście też byli na bieżąco z sytuacją na drogach też, jeżeli są jakieś wypadki, korki, to również tam mamy takie artykuły, gdzie o tym informujemy. Pan Andrzej pisze, sam jestem kierowcą długie lata i uważam, że 75 nie powinno już jeździć, powinno być zabrane prawko.
No kurczę, właśnie ciekawe jak to jest rzeczywiście, no bo też no nie ma co jakby tutaj dyskryminować i też właśnie mówić, że no pewien tam wiek jest i od razu trzeba zabierać prawo jazdy, natomiast no chyba nie ma takiego złotego środka, bo też zabronić to źle, z drugiej strony pozwalać na to, gdzie rzeczywiście czasami może ktoś nie zdaje sobie sprawy z tego, nie? Że właśnie, no może już czas ze sceny zejść, jak to się mówi. Pan Tomcio mówi, że właśnie, no może już czas ze sceny zejść, jak to się mówi. Pan Tomcio mówi, że robić badania. No to też jest właśnie jakiś tam pomysł na to, żeby w pewnym momencie, jak się osiąga pewien wiek, to może żeby te badania były częściej na przykład. To też myślę, że byłoby jakoś sensowne. Dobra, moi drodzy, mamy kawkę, a ja się jeszcze nie napiłam, także napiję się i patrzę, co tutaj jeszcze piszecie. Tak, na wiek ścisłe badanie, to tak. Zawodowo jeździłem i widziałem ludzi w pewnym wieku, koniec jazdy. No właśnie, widzicie, fajnie, że mi tutaj piszecie o tym, co myślicie, bo to jest... No, z drugiej strony jakby fajnie wiedzieć, o czym tutaj osoby, z którymi sobie rozmawiam, do których ja mówię, co myślę na ten temat, więc mega super, że właśnie w tej dyskusji tutaj uczestniczycie. W ogóle fajnie by było kiedyś się połączyć tutaj z którymś z kierowców. Może któryś z Was byłby jakby zainteresowany tym, żeby zrobić sobie tutaj taką rozmowę, że tak powiem. Jakbyście byli, to napiszcie do mnie tutaj na TikToku wiadomość prywatną, że chcielibyście pogadać, to wtedy możemy sobie właśnie, popytam Was, czym się zajmujecie, czym jeździcie, jak Wam się pracuje, także to byłaby chyba fajna, fajna sprawa dla też innych kierowców, którzy nas tutaj oglądają. O, pan Axel jeździ Iveco z HDS na manualu. Na manualu, no nieźle, a teraz właśnie zazwyczaj się mówi, że no wszystkie już auta raczej do tego automatu odchodzą, także pan widzę, że tak bardziej klasyka. <laughs> Dobra, co my tutaj mamy? O, tutaj mamy pana, który jeździ 45 lat, jeszcze 2 lata i koniec. Wow, to niezły staż, powiem panu, naprawdę mega, mega szacun. Super. A czym pan jeździ? Proszę powiedzieć. O, pan Andrzej znowu tutaj mówi, że jeżeli chodzi o badania, to tak naprawdę nie dają nic, 70 lat maksymalnie i koniec jazdy. Powinno się obowiązkowo oddawać prawo jazdy do urzędu.
No ciekawe właśnie, jakby coś takiego wprowadzić, to jakby się kierowcy na to mieli, nie? Żeby też nie było takiej sytuacji, że rzeczywiście będą źli, trochę ograniczeni, no bo wiadomo, że jeden w tym wieku może być no w dobrej kondycji, dobrze się czuć, a drugi może być troszkę bardziej, tak wiadomo, no troszkę mniej siły, więc ciekawe, ciekawe. No to ciężko, ciężko tutaj akurat taki złoty środek utrzymać. Pan Paweł, wysyłacie paczki wszystkim kierowcom, co zatrudniali się przez Waszą agencję? Tak, jak najbardziej. A Pan nie dostał? Jeżeli Pan nie dostał, to proszę do nas pisać, bo czasami jest tak, że my na przykład wysyłamy te paczki każdemu, potem ktoś nie odbiera, te paczki do nas wracają, a potem Pan mówi, że paczki nie ma. <laughs> Dobra, Panie Pawle, nie ma sprawy. Proszę do mnie napisać wiadomość prywatną tutaj na tym TikToku, dobra? I gdzie Pan tam pracuje i zobaczymy właśnie, czy mam Pana adres do wysłania, czy wypełnił Pan ten formularz nasz. A jeżeli nie, no to tam wszystko pokieruję i wyślemy taką paczkę. Ale potem bardzo bym prosiła, żeby Pan, nie wiem, fotkę wysłał w czapce na przykład, w koszulce. Fajna sprawa by to była, dobra? Także proszę się do mnie odezwać, odpiszę na pewno, dobra? Panie Pawle, proszę mi tutaj napisać, że Pan przyjął wiadomość i że Pan się odezwie. Oczywiście chcemy, aby każdy nasz tutaj kandydat, każdy kierowca, który tutaj akurat wyjeżdża z nami, który wybiera nasze usługi, żeby naszą paczkę otrzymywał. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie mamy taką akcję, że każdy, kto wybiera nasze usługi, dostaje potem paczkę z gadżetami. Jakie gadżety? Na przykład mamy tam długopisy, smycze, koszulki, czapki, nawet zawieszki zapachowe do samochodu, otwieracze do piwa, mamy również zapalniczki, smyczki, no naprawdę dużo, dużo rzeczy, że aż ciężko nawet teraz pamiętać. Jak mamy sezon zimowy, to nawet mamy skrobaczki do szyb, słuchajcie, z logo, bardzo fajne, takie, że się łapkę wsadza i w środku jest taki puszek ciepły, dzięki czemu sobie nie trzeba tej rączki śniegiem brudzić, także to akurat mega spoko. Już niebawem sezon zimowy się zaczyna, więc wracamy do tego, będziemy takie rękawice oczywiście wysyłać. Także Panie Pawle, proszę jak najbardziej tutaj nadrabiać, pisać do mnie, po live'ie do Pana się odezwę i też bardzo proszę, jak już Pan paczkę od nas otrzyma, to żeby sobie machnąć jakieś zdjęcia albo w koszulce, albo w kamizelce, w czapce. No będzie nam mega miło, zawsze to jest właśnie fajna sprawa, jak widzimy, że ktoś po prostu tego używa, więc jak ktoś z Was tutaj nas ogląda i już dostał właśnie któryś z takich gadżetów, no wyślijcie zdjęcie, nawet nie musicie twarzy pokazywać, wiadomo, jeżeli się wstydzicie czy coś, będzie mega miło nam.
Słuchajcie, na dzisiaj bardzo Wam serdecznie dziękuję za taką krótką rozmowę właśnie na temat tych wieków tutaj, na tych lat, Boże, na temat tych lat, na tą krótką dyskusję, także słuchajcie, widzimy się jutro, bądźcie tutaj ze mną, tak standardowo, jak mówię, między 14:30 a 15:00 tutaj zazwyczaj się z Wami łączę. Przygotujcie sobie jutro kawkę pyszną, cieplutką i będziemy się słyszeć. Także na dzisiaj serdecznie dziękuję, a Wy wejdźcie sobie na luksman.pl, kliknijcie ten ostatni artykuł i przeczytajcie o tym wypadku, o tym zdarzeniu, o którym mówiłam. Zobaczę, ile było wejść i mam nadzieję, że właśnie po tym live'ie będzie ich naprawdę dużo. Także do usłyszenia, dzięki i miłego popołudnia.